No i witam ponownie. Wracamy do C L-a. No co, C L kupiony wczoraj, najtaniej chyba na świecie. Za siedemset funtów, sprawny C L, dwa kluczyki. E, co no, jeździ, skręca, hamuje, wszystko sprawne. Mamy tu C L-a pięćset, dwa tysiące pierwszy roczek, przed liftem. No co, oponki są zimowe, cztery takie same. No z, z, to widać kiedyś było lakierowane, ktoś źle polakierował i teraz chodzi. No co, no lampy do polerki. A tak to w miarę jest czysty, nie? No brudny jest, ale czysty body. No tu ma jakieś delikatne wgnioteczki. Mm, są no lampki do polerki, ale zderzaczek cały. Tu może ma pękniętą kratkę delikatnie. No ale tak to czujniki działają, cała elektryka działa. E, światła, wszystko, drzwi, szyby. No, brudny, nie? pięć lat jeździł koleś, ale był zawsze gąbką. Nigdy nie mył kerszerem, więc będą takie zielone te. A teraz stoi od świąt, od, od dwudziestego szóstego grudnia. Stoi, już nie jeździł nim. E, i, i tyle. No wygląda tak, otwórzmy go. Ładnie się otworzył. W środeczku. No co, no brudno. Brudno, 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 no ale pokazuję, jak kupiłem, w jakim stanie. Eee. No to troszeczkę poniszczone, odkleja się, to troszeczkę też się rusza. Brakuje tutaj chyba na kubeczki. Tam troszeczkę tu porysowane, ale tak to roletka działa. Fotele fajne, nie są aż tak bardzo zniszczone. No sto sześć tysięcy przebiegu ma, ale